Witam was bardzo serdecznie w odcinku, gdzie przedstawię wam sposoby, jakimi zarabiam, na czym ja zarabiam w Albionie Silver i taki film już się pojawił u mnie na kanale jako drugi odcinek z Albiona w ogóle u mnie i do dziś jest najpopularniejszym moim filmem na kanale, więc pewnie trochę osób z was go widziało, a po tych 2 latach chciałbym po prostu wam przedstawić, co się zmieniło, prawie 2 latach, co się pozmieniało, co inaczej tutaj u mnie wygląda i jak teraz głównie ja sobie po prostu w tej gierce zarabiam. I też się zmieniło kilka rzeczy ze względu na to, że serwer Europy wystartował i od tamtego czasu kilka innych rzeczy robię, ze względu na to, że nowy serwer. Dobrze, i jesteśmy w Albionie. A jeżeli chodzi o takie, najpierw zaczynając od zarobków, tak jak w tamtym filmie, byłem wtedy na wyspie i teraz też jestem i troszeczkę o wyspach na sam start powiem. Jeżeli chodzi o ilość wysp, no to mam wyspę Bridgewatch, tutaj na fulla ulepszoną i piąty level mam też w Forcie Sterling, też tam na pierwszym poziomie mam w Martlock, ale tam nie ulepszam ani nic aktualnie nie robię. Po prostu pierwszy poziom odblokowałem, a w sumie potem miałem inne plany na to, więc jeżeli chodzi o tutaj wyspę, to na pastwiskach mam same kuski, które po prostu mam dla mleka, zbieram i dla nich tutaj mam 4 pola jeszcze rzepy, a w właśnie Forcie Sterling jest dlatego, że jest bonus do rzepy, to rzepa 10%, to tam mam całą wyspę zapełnioną właśnie polami rzepy i te pola tutaj najpewniej też zostaną zmienione. Na ten moment po prostu chcę mieć to i to, żeby po prostu dobić sobie na setkę hodowcę roślin i też na setkę hodowcę zwierząt. Dlatego mam pastwiska i dlatego też mam po prostu pola uprawne, żeby tutaj dobić po prostu setki, jeżeli chodzi o podstawę, bym miał potem wybór, co będę chciał robić. Oczywiście najlepiej by było cały czas jedno robić, to wtedy już bym miał setkę na hodowlę roślin i też bym miał wyższą speckę na jednym z tutaj na jednej z roślinek, a tak to mam 22 na rzepie, dwójkę właśnie w Martlock sadziłem przez chwilę ziemniaki, ale to na jednym polu, więc dwójka po prostu, 22 na samym starcie serwera w miarę dobite. Tutaj właśnie na Bridgewatch na wyspie miałem tylko fasolę i na niej nabiłem 22 i 12 na marchewkach, tam pierwsze kilka zebrań i to tyle. Tutaj jeżeli chodzi o hodowcę zwierząt, pierwszą na tu owieczkach, hodowca owiec, tutaj na kuski to mam szóstkę teraz i koniki mam 12. I tak jak widzicie, mam hodowcę rzadkich zwierząt 0 w ogóle ruszonych, a tutaj właśnie są, jak się nazywają te, bo tutaj akurat za każdym razem zapominam, zagroda. W zagrodach mam aktualnie bystrzaki, zacząłem sobie bystrzaki tutaj hodować. I bystrzaki tylko i wyłącznie pod tym względem i wilki potem będę chciał i tak dalej, i tak dalej, inne zwierzęta. Nie aż takim względem zarobkowym, ponieważ po prostu chcę robić monty. Tak samo craftuję niektóre rzeczy, bo będę rozlosowywał je na streamach. A aktualnie za punkty, jak się uzbiera cel punktów, od razu będę leciał skraftować na przykład teraz w tym momencie 6-3 berdysz, tam jest cel punktów i po prostu i tak skraftować 6-3 berdysz na streamie i od razu losowanie na niego jest. Więc no, na bystrzaki też będę chciał losowywać, wilki, no i też inne zwierzęta. Jeżeli chodzi o zagrody, tutaj jest akurat ta zależność, że jelonki na pastwiskach są i to by właśnie myślałem, że łosie też można w zagrodach, ale chyba łosie też właśnie na pastwiskach można umieszczać, no ale za to dziki, inne zwierzątka przykładowo tutaj będę mógł mieć. Czekam bardzo, aż bym zdobył mamuciątko i zobaczymy, jak z tym moim szczęściem, czy się uda, czy się nie uda, to się zobaczy. Do wydajności skupienia podczas hodowli wszystkich zwierząt i tutaj premia specjalizacyjna, więc do mamuciątka jak najwyższą tutaj speckę będę chciał dobić na tej hodowcy rzadkich zwierząt, ale do tego jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Dobra, więc to tyle, jeżeli chodzi o wyspy. Też zarabiam w ten sposób, że tak jak widzicie, mam tutaj siódemkową siekierę i po prostu na zbieraniu zarabiam, latając sobie po ścieżce awalońskiej z naszego hideoutu, do którego swoją drogą mogę się tutaj teraz tepnąć i wam pokazać. Po prostu wychodzę z ścieżki i zbieram na niej surowce, bo mieczyki po prostu nam się respią, potem sobie to zwożę, albo też po prostu mamy wyjazd na jakieś głębokie mapy czarne, tutaj blisko środka, gdzie są wysokotierowe, a dużo, znaczy mało osób tam jest, a dużo właśnie kolorków o niektórych godzinach, o których ja sobie lubię po prostu pozbierać. Tutaj kryjówka i też z hideoutem kilka innych sposobów zarobku, więc akurat tak przechodząc tutaj, to mogę powiedzieć o kilka tych sposobach zarobku. Tak jak tutaj widzicie, o, kuleczka akurat jest. Mamy drewno duże, duża wituła i małe drewno. Małe drewno siódemkowe, duże drewno 4 i 5 i duża wituła 5 i 6. I często mieczyki się respią i można po prostu pozbierać. Też złote portale się pojawiają i wtedy dwumieczykowe takie mopki, takie małe mopki surowcowe ulepszone, które mają dość sporo staków. Nie aspekty te wielkie, wielkie, które mają jeszcze więcej tych staków do zbierania, jeszcze więcej tych surowców do zbierania, ale takie małe, chodzące, które też w miarę sporo te dwa mieczyki mają tego. Też sobie tak dobijam, przez co mam właśnie 445 tysięcy, co w porównaniu do innych i tak czy siak to nie jest aż tak tyle, ale dla mnie i tak czy siak to jest git. Jestem zadowolony z tego, co aktualnie mam, ale troszeczkę z tym też można przyspieszyć. Tutaj jeżeli chodzi o lucik, odkładam sobie na kapuzy i na sandały artefakty i sobie tu też skupuję. Tutaj akurat lutu nic nie ma, a dopiero co był zwieziony, bo też to będzie, będę też o tym mówić, ale tutaj w kilka przykładowo taki berdyszek sobie zwoziłem ostatnio, ale dobra. I teraz jeszcze kilka rzeczy, jeżeli chodzi o hideout, jak ja tutaj zarabiam. Możemy tutaj odpalać szóstkowe solówki. Solówki szóstkowe tutaj możemy zwozić i tu. Ja sobie robię 1 solóweczki i mi oddają, bardzo fajnie oddają. Akurat ja często jak latam poza streamem, to nie odpalam OBS-a, po prostu go wyłączam i tyle, a fajne rzeczy nieraz dropią. Na przykład 4-4 buty, które do teraz nie chcą się mi sprzedać, bo 4-4 rycki i też przykładowo z takich lepszych rzeczy to 8-2 Frost mi poleciał, który sprzedałem za tam 3 miliony 300 na Black Markecie i Glewia 7-2, którą sprzedałem za 2 miliony na Black Markecie. Co najlepsze, mógłbym sprzedać za 3300 około, bo po prostu ktoś mnie wyprzedził, za późno dowiozłem, a była taka możliwość, żebym po prostu to sprzedał. Jakbym się pospieszył, to bym zarobił na Glewi 3300, a na Froście, jeżeli bym się akurat wstrzelił w dobrą cenę, tak jak patrzyłem tam w 10 dni, przez 10 dni ile się sprzedawało i za jakie ceny, to nawet tego Frosta 8.2 bym mógł sprzedać za 5500, więc naprawdę jeszcze, jeszcze więcej. Tutaj też mamy mam ploty do te szóstki jak na ten moment, no i też oczywiście jak ktoś tutaj kraftuje, no to z tego troszeczkę też kaski jest, nie aż tyle co w mieście, ale też tutaj kaska jest. Przewożę tutaj rzeczy i minimalna, myślę, że opłata, żeby tak jedzonko się zwracało i to, że przewożę tutaj jest ustawione. Dobra, i teraz to, co chciałem powiedzieć w związku z killami. Kille, zabijanie, PvP to jest też sprawa. Kurczę, naprawdę tutaj na tym sporo zarobiłem na Europie, pod tym względem, że jest sporo, sporo nowych graczy, którzy się ubierają bardzo, ale to bardzo drogo, pomimo tego, że jeszcze specek nie mają, a ubierają już się jak najlepiej tylko mogą i sobie biegają i nie trafiają skillami w ogóle. Tutaj akurat, no chłopek 4-3, peleryna 4-3, offhand do 7-3 broni, 5-3 secik i tutaj widzicie jedną asystę z ziomkiem lataliśmy na złotym portalu. Najpierw się biliśmy z innymi, potem ten się pojawił, na ziomka zdismontował, bo miał low od nas z gildii, miał lowa i chłop na niego zdismontował, ja też zdismontowałem, no i ziomka zabił, a ja dobiłem go. My podobnie byliśmy ubrani, on ziomek z gildii był na kręciole i miał 2 bary HP, a ja miałem fulla, no i chłopek niezbyt trafiał spelami i też niezbyt na dystans grał. Jak my spaliliśmy wszystko, to zamiast się cofnąć, to i tak czy siak stał w nas. Stał w nas, jak ziomek się kręcił na kurce przesiadowcy i na wielkim toporze, więc no. A tak poza tym, to tutaj jeszcze kilki, przykładowo z mistów 5-2 klata, a 5-3 piekielny kostur, ten chochlik 1 200 000 warty, a na przykład kurtka 170 tysięcy i 5-3 karlonka, nie wiadomo po co, 5-3 nic mu nie daje, <laughs> nic mu nie zmienia, <laughs> dlatego o tym mówię też, mówię to nowym graczom od nas z gildii, jak przychodzą, żeby patrzyli na to, jak się ubierają, bo też często, znaczy nie aż tak często, ale czasami coraz mniej się zdarza tak, że ubierają broń za więcej wartą niż cały ich set i troszeczkę to sensu zbytnio nie ma, nie? Ja sobie aktualnie, tak jak widzicie tutaj po mistach, latam z secikiem, którym latałem też na Ameryce, zacząłem sobie na nim latać, tylko że zmieniłem to, że gram częściej na trzeci spell na skrytobójcy. I tutaj jeżeli chodzi o umiejętności na Berdyczu, jedyne co zmieniam, to jak na awalońskie rękawice się bije, to na trzecie W. I to tylko na to zmieniam, na całą resztę nie zmieniam i cały czas biegam po prostu w ten sposób. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o aktualne sposoby na zarobek. Jeszcze jedynie sobie kraftuję od czasu do czasu, od czasu do czasu sobie kraftuję tutaj sandałki. Tutaj mam do tej siódemki już prawie dobite, ale to tak naprawdę od czasu do czasu. Jeszcze nie podawałem widełek takich i po ile zarabiam i tak dalej, więc jeżeli chodzi o to, w okolicach miliona dziennie wyciągam z wysp, dwóch wysp, w okolicach tego miliona wyciągam, tam przeważnie od 800 do miliona właśnie, coś w tych okolicach się kręcą te ceny z zarobku. Jeżeli chodzi o właśnie hideout, samo zbieranie to często po godzinie takiego zbierania pół miliona wyciągam. No zależy, jakie kolorki surowców się trafią, ale ja to bardziej robię dla specek, dla fejmu samego, żeby dobijać te rzeczy i gdzieś w tle robię sobie coś innego, a tutaj po prostu stoję i zbieram na przykład dużo, dużo staków, więc no gdzieś tak możliwe, że jakbym cały czas, cały czas zbierał, to przez godzinę ponad milion się uzbiera, ale tak przeważnie po 500 tysięcy, bo mówię o samym zbieraniu, a też po prostu to zbieranie wychodzi w trakcie robienia czegoś innego, więc mi ciężko jest po prostu określić. Jeżeli chodzi o solówki, no to w godzinę ponad milion wyciągam tych 6 jedynek. To zależy, czy więcej, czy gorzej drobi. To jest akurat RNG, całe same, to jest tylko RNG. A jeżeli chodzi jeszcze o craft, to w okolicach, bo to robię tak raz na 3 dni, raz na 4 dni, no to to jest takiego jednego craftowania, jak się zwiozę tutaj, wyjadę, no to gdzieś tak zarabiam 700 tysięcy na takim czymś, 500 tysięcy, tylko że to trochę zajmuje, nie? Akurat aż tak nie polegałem na tym, nie sprawdzałem, co by mi się najbardziej opłacało, po prostu na razie craftuję dla samych specek, żeby po prostu to dobijać sobie, a nie skupiałem się na tym, żeby jak najwięcej na tym zarabiać. I jeżeli chodzi o misty i ogólnie o PvP, to jest po prostu loteria, ale przykładowo wczoraj 10 milionów zarobione w 2 godziny latania, nie? Więc no, czasami też to jest tak i to coraz częściej, bo coraz więcej osób nowych nagle ubiera się w jakieś tak zwane Pokémon sety i ginie. No, lepiej się ubrać, jeżeli się nie umie, no to w tańszy set i też w miarę podobne ceny, żeby nie było tak, że dwa razy droższa jest broń niż cały twój set. Przynajmniej według mnie. Więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał i to by było na dzisiaj na tyle. Możecie napisać, jak wam się podobał. Trochę tego gadania będzie jednak, bo przez cały czas w każdym filmie, jaki wrzucałem, to sporo, sporo, sporo gadania było, ale od czasu do czasu też o wiele więcej gameplayu będzie w samym odcinku. Więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, no i do jutra. Cześć!